Witajcie na kanale Garage Makezone. Dzisiaj pokażemy Wam, jak zainstalować na Waszych drukarkach trzy D nowy firmware o nazwie Klipper. Jako pacjenta wykorzystamy drukarkę Ender trzy. Instrukcja będzie długa, ale jak to zwykle u nas bardzo szczegółowa. Musimy ten materiał podzielić na kilka części, więc kto jeszcze nie ma subskrypcji, klika suba, dzwonek, wszyscy klikamy łapkę w górę i zaczynamy. Mówiliśmy o tym podczas jednego z poprzednich spotkań na żywo, jednak wypada powiedzieć, choćby w skrócie, czym Klipper jest i dlaczego warto go zainstalować. Klipper to oprogramowanie układowe, z angielskiego nazywane firmware'em. Każda płyta używana w drukarkach trzy D musi mieć jakiś firmware. Bez niego urządzenie wyposażone w mikrokontroler po prostu nie będzie działać. To dzięki oprogramowaniu układowemu drukarka trzy D wie, co robić, wie, jak interpretować załadowany na kartę S D kod wykonawczy uzyskiwany z programów tnących takich jak Orca Slicer czy Cura. Większość drukarek trzy D na rynku wykorzystuje od lat rozwijany firmware o nazwie Marlin lub jego pochodne. Porównajmy zasady działania obu rozwiązań. Płyta główna drukarki oprogramowana firmware'em Marlin odczytuje załadowany plik z programem wykonawczym G-code, a następnie dokonuje interpretacji zawartych w nim komend, po czym przesyła rozkazy sterujące do silników, grzałek i odczytuje sygnały z czujników drukarki trzy D. Taki model działania powoduje bardzo duże zapotrzebowanie na zasoby mikrokontrolera, co ogranicza w dużym stopniu maksymalną efektywność działania całego urządzenia, jakim jest drukarka trzy D. Klipper to firmware działający na zupełnie innej zasadzie niż Marlin. Klipper nie interpretuje G-code, nie jest w stanie nawet go odczytać. Wszystko, co jest w stanie zrobić, to przekazywać do silników, grzałek, sygnały sterujące oraz odczytywać dane z czujników. Dzięki takiemu podejściu dużo więcej zasobów jest dostępnych, a co za tym idzie, możliwe jest lepsze ich wykorzystanie z punktu widzenia uzyskiwanych przez drukarkę prędkości i precyzji ruchów. Zapytacie zapewne, co się stało z interpretacją G-code i przygotowaniem rozkazów sterujących. Otóż zostały one wyniesione poza drukarkę trzy D na pokład zewnętrznego mikrokomputera, który za te bardzo obciążające operacje będzie teraz odpowiadał zamiast płyty głównej drukarki. Powstanie system rozbudowany o dodatkowe urządzenie na pokładzie, którego oprogramowanie pozwala na sterowanie drukarką, odbiór plików G-code oraz ich interpretację. Ostatecznie poprzez serwer pośredniczący przesyłanie rozkazów do drukarki. Większą część systemu trzeba będzie zainstalować na pokładzie mikrokomputera tak zwanego hosta, czyli gospodarza, który będzie wykonywał obliczenia i sterował mikrokontrolerem płyty głównej. Czego użyć w charakterze hosta? Najczęściej wybierane platformy sprzętowe to Raspberry Pi w wersji trzeciej, czwartej lub zero dwa W. Klipper działa świetnie na tych urządzeniach dzięki ich mocy obliczeniowej i łatwej integracji z systemami drukarek trzy D. Nie należy stosować tańszego Raspberry Pi Zero. Ze względu na ograniczoną wydajność nie jest zalecany do bardziej wymagających konfiguracji. My testowaliśmy tą platformę z drukarką Anet A osiem. Platforma często zawodziła, wymagając restartu.
Jako hosta można użyć również komputera P C z systemem Linux lub jednopłytkowych mikrokomputerów z rodziny Orange Pi lub Banana Pi. My w naszym rozwiązaniu wykorzystamy Raspberry Pi Zero W dwa, gdyż jest to rozwiązanie stosunkowo tanie i jak pokazują nasze własne testy, bardzo niezawodne. Cena tego mikrokomputera w momencie nagrywania tego materiału to około dziewięćdziesiąt złotych. Link do oferty autoryzowanego dystrybutora na terenie Polski firmy Botland znajdziecie w opisie filmu. Trzeba też dodać, że wasza drukarka trzy D po zakończeniu procesu konwersji zyska komunikację bezprzewodową Wi-Fi, a wy już nigdy nie będziecie biegać z kartą S D pomiędzy komputerem a drukarką. Przekaz kodu finalnie będzie realizowany bezpośrednio z programu tnącego za pośrednictwem połączenia radiowego. Oprócz Raspberry Pi Zero dwa W będą Wam potrzebne dodatkowo następujące części. Przewód U S B mini, U S B micro, zasilacz o mocy dwa i pół ampera z wyjściem U S B micro, dwie karty micro S D, jedna minimum o pojemności osiem gigabajtów na system operacyjny i druga o dowolnej pojemności potrzebna, by załadować firmware. Przyda się też obudowa, którą z naszego projektu możecie wydrukować na swoich drukarkach trzy D. Link znajduje się w opisie pod filmem. Opcjonalnie czytnik kart S D, jeśli wasze komputery nie mają wbudowanego czytnika na pokładzie. Potrzebne będzie również kilka programów: Raspberry Pi Imager, Angry I P Scanner, klient S S H PuTTY oraz klient S F T P WinSCP. Linki znajdziecie w opisie pod filmem. Dla naszych patronów przygotowaliśmy gotową paczkę z całym oprogramowaniem w jednym archiwum. Na początek trzeba wszystkie wspomniane programy zainstalować na pokładzie własnego komputera. Instalacja jest typowa, więc nie będziemy pokazywać tych procesów na ekranie. Kartę microSD o pojemności osiem gigabajtów instalujemy w czytniku kart naszego komputera. Następnie uruchamiamy program Raspberry Pi Imager. Za jego pomocą zainstalujemy na karcie specjalny system operacyjny Linux z preinstalowanymi dodatkowo komponentami potrzebnymi do uruchomienia firmware'u Klipper, serwera pośredniczącego w komunikacji oraz interfejsu graficznego do obsługi drukarki. Po uruchomieniu programu wybieramy model urządzenia Raspberry Pi zero dwa W. Następnie wybieramy system operacyjny. W podmenu Other Specific Purposes O S wybieramy trzy D Printing, następnie Mainsail O S i ostatecznie Mainsail O S jeden trzy dwa. Następnie z menu Dysk wybieramy kartę microSD. Naciskamy Kontynuuj. Program Raspberry Imager zapyta, czy zastosować ustawienia systemu operacyjnego. Chodzi o podstawowe ustawienia naszego instalowanego właśnie Linuxa. Naciskamy Edytuj ustawienia. Na karcie ogólne zaznaczamy Ustaw hostname i zmieniamy nazwę hosta na Klipper.
Następnie zaznaczamy login i hasło, wpisujemy odpowiednie dane, czyli nazwę użytkownika i hasło, które pozwoli na późniejsze logowanie i edycję danych systemu w razie potrzeby. Zapiszcie te dane, jeśli zapomnicie hasło lub login w przypadku problemów, nie da się zrobić nic, tylko instalować wszystko od nowa. Zaznaczamy skonfiguruj sieć Wi-Fi. Tutaj podajemy nazwę swojej lokalnej sieci bezprzewodowej oraz jej hasło. Te dane muszą być identyczne z tymi, które macie ustawione w ramach dostępu do waszej domowej sieci bezprzewodowej. Zaznaczamy również ustawienia lokalizacji, strefa czasowa Europe, Warsaw, układ klawiatury U S. Teraz przechodzimy do zakładki usługi. Tutaj należy zaznaczyć włącz S S H oraz uwierzytelnienie hasłem. Klikamy zapisz. Dzięki tym zabiegom skonfigurowaliśmy podstawowe parametry komunikacji z naszym mikrokomputerem jednopłytkowym. Po zakończeniu instalacji i uruchomieniu urządzenia Raspberry połączy się do sieci Wi-Fi i będzie się można z nim komunikować w celu wykonania pozostałych kroków konfiguracyjnych. Pozostaje kliknąć tak. Rozpocznie się proces instalacji. Proces wraz z weryfikacją zajmie kilkanaście minut. Po jego zakończeniu kartę microSD wsuwamy do Raspberry Pi i podłączamy zasilanie do portu U S B po prawej stronie oznaczonego jako P W R, czyli zasilanie. Pierwsze uruchomienie może zająć trochę dłużej, nawet do pięciu minut. My w tym czasie uruchamiamy program Angry I P Scanner w celu ustalenia, jaki adres I P został przydzielony do naszego urządzenia przez domowy router Wi-Fi. W okienka I P Range wpisujemy zakres adresów, w jakich nasza sieć działa. Zazwyczaj będzie to sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem zero jeden do sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem zero dwieście pięćdziesiąt pięć lub sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem jeden jeden do sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem jeden dwieście pięćdziesiąt pięć. Dodatkowo w menu Tools, Features wybieramy H T T P Sender i Web Detect. Naciskamy Start. Program wykona pełny skan wszystkich adresów w naszej sieci. Naszym zadaniem będzie odnaleźć właściwy adres przydzielony do naszego urządzenia. Poszukujemy wpisu, który w kolumnie Web Detect posiada wpis Nginx łamane na jeden kropka osiemnaście kropka zero, a w kolumnie H T T P Sender dzisiejszą datę oraz czas zbliżony do uruchomienia naszego Raspberry z kartą microSD.
Pozyskany adres I P wpisujemy w przeglądarkę. Powinna otworzyć się strona interfejsu użytkownika Mainsail. Połączenie z tą stroną oznacza, że system operacyjny działa, a nasz mikrokomputer jednopłytkowy Raspberry Pi połączył się z siecią. Bardziej zaawansowani użytkownicy mogą sprawdzić adres I P bezpośrednio na routerze swojej sieci bezprzewodowej. Po lewej stronie z menu wybieramy Machine. Po prawej stronie widzimy teraz sekcję Update Manager z informacją w języku angielskim mówiącą o tym, że jest to pierwsze uruchomienie systemu i powinniśmy odświeżyć informację. Klikamy zatem przycisk Odśwież znajdujący się tuż nad komunikatem. Po pobraniu wszystkich danych pojawi się lista wszystkich dostępnych aktualizacji. Jako pierwszą wykonujemy operację upgrade'u systemu. Urządzenie pobierze najnowsze biblioteki i niezbędne pliki. Ten proces może zająć trzydzieści minut. Zakończenie tej operacji zostanie potwierdzone komunikatem Package Update Finished. Teraz możemy wykonać aktualizację pozostałych komponentów, naciskając Update All Components. Zostaniemy jeszcze poproszeni o potwierdzenie, że jesteśmy świadomi ryzyka związanego z tą operacją. Ten proces również zajmie około trzydziestu minut. Po zakończeniu operacji zostanie wykonany automatyczny restart systemu, a my otrzymamy listę komponentów ze statusami Up to Date, czyli zaktualizowane. Nadszedł czas na dodanie pliku konfiguracji sprzętowej naszej drukarki. Plik ten określa, jaką na pokładzie mamy płytę główną, gdzie podłączone są silniki i inne urządzenia jak termistory i endstopy. My na pokładzie mamy dedykowaną ulepszoną płytę S K R E trzy Mini. Drukarki Ender zazwyczaj są wyposażone w fabryczne płyty jeden jeden cztery lub jeden jeden pięć oparte o mikrokontroler Atmega dwanaście osiemdziesiąt cztery P lub nowsze cztery dwa siedem wyposażone w wydajniejszy mikrokontroler A R M. Wybór podstawowego pliku konfiguracyjnego zależy od tego, jaką płytkę zastosowano na pokładzie. W dostępnych plikach konfiguracyjnych na samym początku opisane są podstawowe parametry kompilacji dla danej płyty. Opisany jest również sposób wgrania firmware'u na płytę drukarki. Z menu rozwijanego wybieramy Config Examples. Wyświetli się lista dostępnych typowych i przykładowych konfiguracji.
My wybieramy konfigurację opisaną jako Generic BigTreeTech S K R Mini E trzy V jeden zero C F G i pobieramy ją. Ulepszone płyty S K R Mini E trzy występują w kilku wariantach. Musicie dobrać konfigurację właściwą dla siebie. Jeśli macie którąś z płyt fabrycznych, to również musicie wybrać odpowiedni plik konfiguracyjny. Dla płyt jeden jeden cztery w Ender trzy to będzie plik o nazwie Printer Creality Ender trzy dwa tysiące osiemnaście C F G. Dla Ender trzy V dwa będzie to plik Printer Creality Ender trzy V dwa dwa tysiące dwadzieścia C F G. Zwracam Waszą uwagę jeszcze raz na opisy na początku pliku konfiguracyjnego, gdzie opisane są podstawowe parametry i sposób ładowania firmware'u na płytę. Jeśli nie jesteście czegoś pewni, lepiej wstrzymać się z modyfikacją i uzupełnić wiedzę, aby nie uszkodzić drukarki. My, pokazując sposób na jej wykonanie, nie bierzemy żadnej odpowiedzialności za ewentualne szkody, które mogą powstać na skutek błędów. Nazwę przed chwilą pobranego pliku zmieniamy na Printer C F G. W menu rozwijanym wybieramy config i ładujemy plik do katalogu. Wykonujemy restart przyciskiem z prawej strony ekranu. Komunikat o braku pliku konfiguracyjnego zniknie, zastąpi go niebieski komunikat o próbie połączenia z drukarką, który następnie zastąpi komunikat o błędzie połączenia. Na tym kończymy część pierwszą. Sprawdźcie, jakie macie płyty na pokładach waszych drukarek. Dajcie znać w komentarzach, czy potrzebne będą specyficzne dodatkowe instrukcje dla płyt fabrycznych. Nasze filmy powstają dzięki hojności i wsparciu naszych patronów, którym bardzo dziękujemy. Jeśli Ty również chciałbyś pomóc w rozwoju naszego kanału i mieć wpływ na pokazywane przez nas treści, możesz dołączyć do grona patronów na patronite kropka p l. Link znajduje się w opisie. Kolejny odcinek tej serii już za kilka dni. Do zobaczenia. Cześć!